Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nie ma kariery, dzisiaj taki krótki przerywnik między karierami, bo zaczniemy nową. No i dzisiaj zrobimy sobie tier listę polskich bramkarzy. E, mamy tutaj kilka kategorii i jeżeli odcinek dobrze się przyjmie, no to co parę tygodni taki odcinek z tier listy danej pozycji po prostu będzie wlatywać. Inspiracją jest e, bodajże coroczny taki ranking od Weszło, chyba od Weszło. Kiedyś mi coś tak latało po e, Facebooku, dwa razy pamiętam właśnie takie e, tier listy właśnie pozycji w reprezentacji i zrobię coś podobnego. A więc słuchajcie, oczywiście jak widzicie mamy tutaj stronkę Tier Maker. E, mamy tak, klasa światowa, półka, czyli po prostu zawodnik topowy, tak? E, półka europejska, czyli zawodnik, który pogra sobie na przykład, wiecie, w klubie, który gra w Lidze Mistrzów, e, jakiś dobry klub z Ligi Europy, solidne granie, no czyli wiecie, może coś w stylu top pięć lig sobie poradzi w jakimś gorszym zespole, może, nie wiem, pogra sobie e, w jakiejś takiej troszkę gorszej lidze, jakaś belgijska, portugalska, że tam da radę. E, ale nie żaden Sporting czy, czy Ajax Amsterdam. Ponad Ekstraklasę, no czyli wiecie, no może wyjść tam troszeczkę, nie? E, tak jak do Karbachu ktoś tam poszedł, e, no ale raczej nic więcej, e, moim zdaniem przynajmniej póki co. No i dobro ligowy, czyli po prostu gościu, który nadaje się po prostu na, e, na Ekstraklasę i raczej nic więcej. Jakiś tam poziom prezentuje, jakimś wielkim kozakiem nie jest, po prostu może sobie tutaj grać latami. No i słuchajcie, mm, zaczynamy od Bartłomieja Drągowskiego. No i słuchajcie, ja uważam, że to jest zmarnowany potencjał. On naprawdę miał, miał duży potencjał, ale niestety, no moim zdaniem go nie wykorzystał, ponieważ aktualnie gra w Panathinaikosie. No i nie ukrywajmy, ale kiedyś spodziewaliśmy się, że to będzie zawodnik, który spokojnie w tym Serie A będzie grać w dobrym klubie, no ale on mocno te loty obniżył, więc no niestety, ale moim zdaniem solidne granie. Półka europejska to jest zdecydowanie za wysoko. Panathinaikos to jest dla niego za słaby klub, go stać na Serie A, no ale kurczę, no jednak tego potencjału nie spełnia. W tym Panathinaikosie jest zdecydowanie jedynką, gra w europejskich pucharach, ale słuchajcie, wydaje mi się, że więcej niż solidne granie, no niestety na razie nie zasługuje. No i następnie mamy Łukasza Fabiańskiego. No słuchajcie, on swoje lata ma, ale nadal gra w Premier League. W tym sezonie trzynaście występów w Premier League, jak w lewo tutaj patrzę, mam statystyki. No i moim zdaniem to jest co najmniej solidne granie. Czy półka europejska? Kurczę, dwa lata temu na pewno tak, rok temu nie wiem, teraz chyba nie, ale solidne granie na pewno. To jest nadal ziomek, który na spokojnie może grać, nie wiem, w Beniaminku, Premier League jeszcze w następnym sezonie. Na luzie e, da sobie tam radę. No i dalej mamy, słuchajcie, e, Jezus, jak on ma? Nie Jakub Stolarczyk, tylko, e, Boże, z Lecha, Bartosz Mrozek.
Bartosz Mrozek z Lecha. E, <clears throat> On ma naprawdę wybitny sezon, może wybitny, bardzo dobry sezon teraz. E, nie jest on najmłodszy, dwadzieścia pięć lat, więc nie jestem kozakiem. Ja przyznam szczerze, jakoś mega dużo ekstraklasy nie oglądam. Zrobiłem research, kilka występów Lecha oglądałem, ale jakoś mega, mega dużo e, ich nie oglądam. Czy to jest ponad ekstraklasę? Słuchajcie, ciężko powiedzieć. On aktualnie oczywiście no jest podstawowym zawodnikiem, dwadzieścia cztery mecze, tak jak teraz patrzę, ale e, w poprzednim sezonie no niestety, e, aż tak kolorowo nie było, to znaczy no po prostu grał bodajże w Stali Mielec, e, czyli no raczej e, poziom trochę niższy, więc e, pomyślmy. A nie, przepraszam, teraz sprawdziłem, on w Stali Mielec grał dwa sezony temu, no co słuchajcie, wydaje mi się, że ponad Ekstraklasę on na to zasługuje, ponieważ e, no ewidentnie, ewidentnie po prostu daje radę i myślę, że zasługuje po prostu na transfer, no ale Lech dawno e, bramkarza dobrego nie sprzedał, zazwyczaj Legia to robi, e, także być może właśnie Bartosz Mrozek będzie e, takim piłkarzem. Dalej mamy Radosława Majeckiego, czyli oczywiście obecnie zawodnika A S Monaco. Naprawdę ciężkie przeboje miał w swojej karierze. Poszedł do tego Monaco, mało co grał, wypożyczenia do Cercle Bruges, e, gdzie coś tam pograł, e, w Monaco wrócił, znowu e, nie był najważniejszą postacią, no ale w końcu w zeszłym sezonie zaczął grać, a teraz jest podstawowym piłkarzem, chociaż w ligę tylko sześćdziesiąt procent minut. Jak na podstawowego bramkarza dosyć mało i zastanawiam się, czy to jest solidne granie, czy półka europejska. I wiecie co? Dopóki on nie stanie się taką jedynką, bez kontuzji, bez niczego, jedynką po prostu, to będzie... E, no właśnie nie wiem, kurczę, albo... No to jest coś pomiędzy, słuchajcie. To jest coś pomiędzy, ale no nie nazwę go półką europejską, no niestety nie. Ale jest mu najbliżej z tej trójki. Wiecie co, możemy to nawet uselekcjonować od najlepszego do najgorszego, więc zostawmy w sumie tak. Dajmy Fabiana nad Drągowskiego. No a Majecki to jest właśnie gdzieś tutaj. No i dobrze, Kamil Grabara, mój ulubieniec. Jeżeli oglądaliście karierę Wściekłe Wilki, to dobrze wiecie, że ja tego zawodnika bardzo lubię. I z tego jak gra, i z charakteru. Słuchajcie, podstawowy zawodnik Wolfsburga, mimo tego, że ma kontuzję teraz, ale no gościu daje radę i to jest półka europejska z potencjałem na klasa światowa. Naprawdę, on ma taki potencjał, e, moim zdaniem zdecydowanie, ale kiedyś będzie bramkarzem, który no po prostu będzie topowy. Na razie w Wolfsburgu oczywiście no, wybija się. On miał bodajże jeden mecz, w którym był kapitanem, więc to już dużo znaczy, ale na razie półka europejska, no i czekamy na jego rozwój. No na rozwój Wojciecha Szczęsnego nie czekamy, ponieważ dobrze wiemy, jakim on jest zawodnikiem i raczej bardziej się nie rozwinie, chociaż patrząc na to, jak gra w Barcelonie, to być może jeszcze gra nogami, gra na przedpolu, być może te cechy jeszcze poprawi. No i słuchajcie, klasa światowa. On nadal to ma. Jeżeli nie wierzycie, to włączcie sobie poprzedni mecz z Benficą. On nadal to ma. Wojciech Szczęsny nadal jest naszym najlepszym bramkarzem, moim zdaniem. E, to jest jedyny bramkarz z tych, których tutaj mamy na liście, który zrobił gigantyczną karierę.
Fabiański zrobił bardzo dużą karierę, ale nie gigantyczną. Wojciech Szczęsny był bramkarzem przez wiele lat w Juventusie, w Arsenalu podstawowym, w Romie, w Barcelonie teraz. No to jest po prostu szok. Klasa światowa i cieszę się, że mieliśmy takiego bramkarza, po prostu mogliśmy go oglądać. No dobrze, dalej mamy Marcina Bułkę i przyznam szczerze, że oczywiście bardzo dobry bramkarz, doceniam jego talent, ale ja nie jestem jego jakimś mega fanem. Uważam, że w reprezentacji powinien grać Skorupski. Uważam, że Skorupski jest bramkarzem lepszym. Czy to jest solidne granie? No wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że mimo wszystko półka europejska, ale gdyby się dało, to stworzyłbym jeszcze jeden tier, żeby po prostu Grabara był nad Bułką. Uważam, że Grabara jest dużo lepszy niż Bułka, e, dlatego Bułka też no, zasługuje na tą, e, na tą półeczkę, ale wydaje mi się, że za Grabarą. Moim zdaniem e, Grabara po prostu jest lepszy. Dalej mamy Jakuba Stolarczyka, który już e, w sumie nie wiem kiedy debiutował, ale już wcześniej debiutował w Leicester, no ale teraz wskoczył e, na, podczas nieobecności podstawowego bramkarza do podstawowego składu. E, zagrał sześć występów w Premier League, jeden występ w F A Cup, no i właśnie w tych oto meczach czternaście goli straconych, zero czystych kont. Nie wygląda to najlepiej, ale miał solidne mecze. Czy to jest solidne granie? Jeszcze nie. Czy to jest dobry ligowiec? Uważam, że to jest za niski poziom. Uważam, że na spokojnie może wlecieć tutaj nawet nad e, Mrozka, ponieważ no, sprawdził się w Premier League. No, Mrozek takiej weryfikacji jeszcze nie miał, e, więc Stolarczyk, który ma dwadzieścia cztery lata, więc to jest, tam, to jest ten sam rocznik co Mrozek, e, są rówieśnikami, no wlatuje tuż nad niego i wydaje mi się, że jak dostanie szansę, nawet w Championship, gdy Leicester spadnie, jeżeli spadnie powiedzmy, e, no to być może właśnie Mrozek dostanie szansę w Championship i być może tam się wykaże. Uważam, że taki scenariusz dla niego byłby mega korzystny. E, dalej mamy oczywiście Cezarego Misztę, który jest no małym odkryciem w portugalskiej lidze, gdzie nawet Sporting e, Club de Portugal go chce, także to jest, e, to jest ciekawe. Czy to jest dobry ligowiec? Zdecydowanie więcej. Czy to jest ponad ekstra, ekstraklasę? Na pewno. I zastanówmy się, solidne granie czy ponad ekstraklasę? Uważam, że coś pomiędzy, ale pytanie, gdzie go wrzucimy, bo gdzieś musimy go wrzucić. Moim zdaniem to jest idealne miejsce dla niego, no ale nie możemy tak zrobić, więc pytanie, czy na samym końcu solidnego... Co tu się odwaliło? No nie, no wywaliło mnie. Dobra, jestem z powrotem. No i pytanie, tu czy tu? W sensie tu, tu z przodu. I wydaje mi się, wiecie co? Że to jest jeszcze za szybko, żeby go dać tutaj. Dajemy go tutaj ponad, ponad ekstraklasę, nad Stolarczykiem. Jeżeli on w takiej formie rozegra do końca ten sezon, to wtedy być może dałbym go tutaj. Ale póki co, poprzedni sezon no jednak podstawowym bramkarzem nie był, dopiero teraz jest, także dajmy go tutaj ponad Ekstraklasę, to na sto procent. Kacper Tobiasz, wiecie co, tyle było na niego stawiania przez Legię, dwadzieścia dwa lata już, tak dużo na niego stawiali i tak bardzo im się po prostu on nie spłacił. W sensie wiecie, on nadal prawdopodobnie odejdzie za dwa trzy miliony do jakiegoś klubu, ale szczerze, no uważam, że Legia tak mocno na niego stawiała, że gość powinien już dawno być po prostu wart sześć siedem milionów, być na poziomie Kowaczewicza w prime w Ekstraklasie. No a chłop tak naprawdę właśnie przez tego Kowaczewicza został wygryziony. Uważam, że dobry ligowiec i póki co nic więcej. Prawdopodobnie odejdzie po, z Ekstraklasy, być może nawet w następnym sezonie. Czy to będzie jakaś mocna liga? Może jakaś liga turecka, może coś takiego właśnie. Nie mówię, że Fenerbahce czy Başakşehir, ale wiecie, jakieś Antalyaspor czy coś w tym stylu. Ale raczej nic więcej póki co. Dalej mamy Kacpra Trelowskiego, który też bujał się już w tym Rakowie od paru lat. Oczywiście grał w Śląsku. Czy on tam był podstawowym piłkarzem? To jest właśnie warte sprawdzenia. Oczywiście jaką formę ma teraz? Dosyć dobrą. Naprawdę w tym Śląsku się... Boże, w Śląsku, w Rakowie naprawdę gra solidnie. W Śląsku on, on nie grał. On w Śląsku nie grał. Także tak naprawdę to jest jego taki pierwszy, pierwszy sezon, w którym gra w podstawowym składzie w Ekstraklasie. I to mnie zastanawia, czy już teraz powinniśmy dawać go powyżej Ekstraklasy, czy jeszcze nie. Ja uważam, że to jest to samo, co Miszta, to samo co Miszta, przepraszam za uderzenie w mikrofon, tylko że poziom niżej, to znaczy fajnie gra połowę sezonu w podstawowym składzie. I może gdyby tą formę utrzymał do końca, to dałbym go tutaj, ale na razie to jest Kacper Tobiasz za nim. Na razie to jest gdzieś tutaj, ale koniec końców stawiam właśnie na niego tutaj, na dobry ligowiec. Mówię, skończy sezon z taką formą jak teraz, no to wleciałby tu. Może gdyby grał w europejskich pucharach, gdyby sprawdził się jeszcze poza Europą, to dałbym go nawet tutaj też. Ale według mnie to jest poziom tutaj pomiędzy, więc wlatuje nad Kacprem Tobiaszem. Dalej mamy Abramowicza, Abramowicza, Abramowicza z Jagiellonii. Słuchajcie, podobna sytuacja, co, co, co oczywiście Trelowski. No, gra oczywiście w podstawowym składzie Jagiellonii. Jagiellonii, która no dobrze wiemy, że jest cudowna. Świetny projekt, naprawdę, dyrektor sportowy, trener, genialną robotę robią, ale to jest ponownie pierwszy sezon w podstawowym składzie. Ile on ma minut tutaj w ogóle? osiemdziesiąt osiem, także zdecydowanie podstawowy zawodnik, ale ponownie za szybko, żeby dawać go wyżej. Dajemy go tutaj pod Trelowskiego nad Tobiasza. Mm, chociaż czy nad Tobiasza?
No Tobiasz miał tyle w top, że no niestety. E, ale ponownie, ma potencjał na spokojnie, żeby wlecieć tu czy tu, ale na razie to jest tylko pół sezonu, dajemy go na dobre ligowiec. E, Skorupski. E, Skorupski, słuchajcie, tylko że warto podkreślić, że Abramowicz ma dwadzieścia lat, także on naprawdę jeszcze ma sporo e, czasu na rozwój. Słuchajcie, Łukasz Skorupski, no podstawowy zawodnik Bolonii, zespołu, który grał w Lidze Mistrzów. Czy to jest klasa światowa? No moim zdaniem nie jest to klasa światowa, ale zdecydowanie jest to poziom półka europejska. Ale gdzie? Na pewno nad Bułkę, a czy nad Grabarę? Czy nad Grabarę? No nie. No nie nad Grabarę. No niestety nie. No ja lubię tego Grabarę, no słuchajcie, no niestety lubię go. I Grabara moim zdaniem jest bramkarzem lepszym, zrobi większą karierę. Tak wygląda moja tier lista. Jeżeli wy chcecie zrobić podobną, to postaram się, nie obiecuję, e, wrzucić wam ją w link, a jak nie wrzucę w link, to możecie wygooglować, znaczy tu wyszukać sobie polscy bramkarze e, i powinno wam wyszukać. Także co, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że odcinek dobrze się przyjmie. Następny film to raczej już film z nowej kariery. Siema.